Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo się cieszymy, że Państwo jesteście z nami, że nie odmówiliście zaproszenia, bo różne są sytuacje, zdarza się, że ktoś naprawdę nie może. My to też rozumiemy, ale cieszymy się, że jesteście Państwo z nami. Chciałam powiedzieć, że 15 lat temu inicjatorem powstania Fundacji Energetyk był tutaj obecny pan dyrektor Gołąb, były dyrektor elektrowni Siersza, który był inicjatorem i jego inicjatywa padła na dobry grunt, bo związki zawodowe, dwa działające, do tej pory są tylko dwa i może dobrze, bo świetnie się zawsze dogadywali, współpraca była zawsze bardzo dobra i jest do tej pory i zmobilizował panów i oni są na dzień dzisiejszy cały czas założycielami Fundacji Energetyk. I naszym celem głównym zawsze było niesienie dobra i to hasło, że jeżeli warto cokolwiek na świecie czynić, to tylko dobro, to nam szczególnie przyświeca.
Promocja zdrowia, kultury, sportu oraz edukacji to zasadnicze cele działania naszej fundacji. Forma naszej działalności bywa zawsze, staramy się, żeby była urozmaicona i zmieniała się ona na przestrzeni lat, tych 15 lat. W miarę jak zmieniały się czasy, jak narastały problemy i jakie było zapotrzebowanie społeczne. Jesteśmy przekonani, że prowadzona przez fundację działalność w tych minionych 15 latach dobrze służyła i służyć będzie interesom społeczeństwa. To też jubileusz obchodzimy w poczuciu dobrze spełnionego obowiązku. Zdajemy sobie również z tego sprawę, że przed naszą fundacją pojawiają się nowe, ważne zadania, które trzeba bardzo dobrze rozważyć i przemyśleć. Szukamy darczyńców, ludzi dobrej woli, dzięki którym możemy pomagać innym.
Jest taki świat, w którym dziś nam przyszło żyć, pełen trosk, pełen bólu, pełen łez. Ale popatrz, jutrzenki złoty blask, to wstaje nowy, lepszy dzień. Jest taki czas niepokoju, groźnych burz, kiedy wolność pustym słowem jest, ale trzeba nieść pokój poprzed świat i za ręce Mocno trzymać się, to jest nasz świat, my jego dziećmi. Któregoś dnia ten świat otworzy nam zamknięte drzwi. Może potem kiedyś spotkamy się znów. Może kiedyś znów będziemy biec w dzieciństwa dni. Samotnie, bo muzyczka fest zaczęła właśnie grać, bo życie kabaretem jest i tak je trzeba brać. Nudną robotę rzuć w kąt mi ten gest, poddaj się chwili tej, bo życie kabaretem jest, do kabaretu wejdź.
Everybody needs somebody. Everybody needs somebody to love. Someone to love. Sweetheart to miss. A sugar to kiss. I need you, you, you. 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 Sometimes I feel a little sad inside. When baby mistreats me, I never, never, never have a place.